Hej, siemanko, tu Miazga szesnaście i witam was w, w kolejnej recenzji browarów na kanale. Dzisiaj browarem testowanym będzie Setrileygarage yy, Ginious Grapefruit. Grapefruitowy yy, browar. Także otwieramy. Czekajcie. O, jest. Mamy. O nie. Mam nadzieję, że ten browar będzie dobry. Chociaż nie pamiętam, czy go piłem, yy, ale coś, koja- coś kojarzę, że, że chyba piłem. Chociaż nie wiem. Testujemy. No, powiem wam, dobry grapefruit. Piwko e, zaj- e, zajebiste. cztery i sześć procent objętości alkoholu. No, jeszcze napis, zróbmy jednego łyka i damy ostateczną notę. Hmm. Tutaj gorycz taka, wie-, wiecie, no goryczy tutaj, goryczy tutaj nie czuć, bo mm, znaczy czuć taką słabą, ale wszystko zabija smak grapefruita. Ja w-, cza-, czasem wolę właśnie wypić, spierdolnąć sobie takie smakowe piwo. Także tutaj nota będzie osiem na dziesięć, ponieważ grapefruit bardzo lubię. W ogóle lubię, e, lubię cytrusy, a grapefruit w napojach to jest miód. To jest normalnie miód. Także tutaj ósemka. E, jeżeli lubicie oglądać u mnie testowanie, e, piw, zostawcie już teraz łap-, łapeczkę w górę, subika wraz, wraz z dzwoneczkiem. Z, e, z, za, e, <clears throat> zapraszam, zapraszam was na poprzednie filmy, na następne, do następnego, na razie cześć, hej hej, nie zapomnijcie, nie zapomnijcie subskrybować kanału wraz z dzwoneczkiem, także siemanko. E, pole-, e, zachęcam da-, was także do udos-, do udostępnienia te-, tego filmu znajomym. Nara.